Potrzebujesz pomocy w wyborze najlepszej oferty kredytu hipotecznego i w procesie ubiegania się o kredyt, ale nie wiesz, komu możesz zaufać? Mamy dla Ciebie rozwiązanie. Dzięki krediti.pl wykorzystasz wszystkie pozytywne aspekty pomocy eksperta do spraw kredytów hipotecznych, a jednocześnie unikniesz zagrożeń z tym związanych. Rzetelny ekspert wyliczy Twoją zdolność kredytową, przedstawi w zrozumiały sposób oferty różnych banków, pomoże w wyborze najkorzystniejszej z nich oraz dopełni wszelkich formalności związanych z ubieganiem się o kredyt. Za to wszystko nie poniesiesz żadnych dodatkowych kosztów, ponieważ to bank płaci ekspertowi, a nie ty. Oferty banków są przy tym dokładnie takie same, bez względu na to, czy udasz się do banku bezpośrednio, czy skorzystasz z pomocy eksperta. 2/3 kredytobiorców korzysta z usług eksperta. Jeśli czujesz jednak, że taki system rodzi pewne zagrożenia dla ciebie, to masz rację. Musisz wiedzieć, że eksperci mogą mieć wynegocjowane różne prowizje w różnych bankach, a to rodzi ryzyko, że nierzetelny ekspert przedstawi oferty w taki sposób, abyś wybrał ofertę banku, w którym ma on najwyższą prowizję. W jaki sposób wyeliminowaliśmy to ryzyko? Na krediti.pl zaprosiliśmy do współpracy ekspertów pracujących dla największych w Polsce pośredników kredytu hipotecznego i wybraliśmy tylko tych o nieposzlakowanej opinii. A tak wygląda nasz proces. Wpisujesz w wyszukiwarkę miasto, z którego poszukujesz eksperta. Umawiasz się na bezpłatną konsultację, klikając w kalendarz dostępności. Po spotkaniu umawiasz się na rozmowę z innym ekspertem z krediti.pl, najlepiej z innej firmy, celem potwierdzenia uzyskanych informacji lub zmiany eksperta. Wybierasz eksperta, który spełnia Twoje oczekiwania i pozwalasz mu, aby zajął się formalnościami związanymi z wnioskowaniem o kredyt. Po otrzymaniu kredytu zgłaszasz ten fakt na krediti.pl i odbierasz 500 zł na karcie podarunkowej na Allegro na dobry start. Wejdź na krediti.pl i skorzystaj z najlepszego sposobu na kredyt hipoteczny.